Co by było, gdyby Sinsay wykorzystał sto procent swojego potencjału? Sprawdzamy. Zakupy u nas przebiegają tak śpiewająco, że zamiast Sinsay moglibyśmy nazywać się Sinsing, ale do rzeczy. Oto Sinsejuś, mały robot, który ma wbudowany koszyk. Podpowie, gdzie co znaleźć i oceni twoją stylówkę w przymierzalni, o ile nie boisz się jego szczerości. Czas na coś inspirowane twoją ulubioną grą. To oświetlenie The Sinsay. Lampka nocna i żyrandol, który wyraża twój nastrój. Wprowadzamy system SinSave. Ceny na półkach zmieniają się dynamicznie, a ty możesz zasejwować ją w odpowiednim momencie i zaoszczędzić. Nie wiesz, jaki wybrać rozmiar? Stań przed lustrem SinSize, które przeanalizuje twoją sylwetkę, a nad jego działaniem jeszcze popracujemy. Już wychodzisz? Weź na drogę Sinsation. To proteinowe batony o unikalnych, życiowych i limitowanych smakach. Jaka marka następna? Piszcie.